Nie, ale nawet czytając jego wypowiedzi, czy jego spotkania z innymi ludźmi, poza tym w jego towarzystwie, jeżeli się przybywa, to nie ma błahych rozmów. Znaczy on czuje Polskę, on jest oddany tej sprawie. Polska jest dla niego jego domem i on chce, żeby w Polsce się żyło lepiej. On chce, żeby Polska była prawdziwa. Znaczy on sam jest prawdziwy. I to się czuje. Kobieta w ogóle ma taką intuicję, że ona to czuje.
A Donald Tusk A Donald Tusk poruszał błahe sprawy, o czym rozmawiał?
Donald Tusk jest bardzo powierzchowny. Znaczy on ma takie płytkie żarciki. W ogóle ten dwór Donalda Tuska, on się różni tym, że tam panują takie obyczaje, do których ja nie jestem przyzwyczajona. To jest przede wszystkim to jest wino, cygary i ładne kobiety. A ja uważam, że trochę jest więcej, żeby być w polityce, trzeba zrobić coś więcej.
Dlatego nie lubi pani amerykańskich kaczek, jak pani ostatnio powiedziała? To chodziło o Donalda Tuska?
Znaczy, amerykańskie kaczki nie są smaczne, znaczy jedzenie polskie jest o wiele lepsze, aczkolwiek właśnie to było takie pół żartem, pół serio porównanie, że wolę te prawdziwe polskie kaczki.
Czy to był taki żart? Podobało się Jarosławowi Kaczyńskiemu to porównanie?
Nie rozmawiałam z nim na ten temat, ale myślę, że on ma, wbrew temu, co większość sądzi, albo może mniejszość na szczęście, ma niesamowite poczucie humoru.
Ja mam takie poczucie, że pani ma misję, pewną misję do spełnienia, zresztą pani o tym mówiła, czyli jednak stworzenia koalicji po wyborach PiS-PO. I kiedy pani tak bardzo źle mówi o Donaldzie Tusku, czyli wino, cygara, nie wiem, nie rozmawiałam nigdy, nie wiem, czy tak jest naprawdę, to jak pani sobie wyobraża taką koalicję z Donaldem Tuskiem? PiS, PO, Donald Tusk, tu z jednej strony intelektualiści, tak pani przedstawia braci Kaczyńskich, z drugiej strony człowiek płytki, jak pani mówi. Czy pani sobie wyobraża koalicję tych ludzi?
Znaczy, jeżeli Platforma przegra wybory, to Donald Tusk powinien się zastanowić nad tym, czy dobrze wszystko zrobił. Może powinien trochę być w cieniu, może powinien dać innym też możliwość mówienia. Otóż w Platformie ja mam wrażenie, teraz wszyscy milczą, się boją cokolwiek powiedzieć. Mam nadzieję, że po wyborach będzie inaczej i ludzie będą chcieli, ludzie Platformy, posłowie Platformy, będą chcieli dużej koalicji. Wierzę w to, że Donald Tusk też zmieni swoje zdanie. Nie wiem, czy pani zwróciła uwagę na wypowiedź pana premiera Kazimierza Marcinkiewicza w swojej nowej książce, gdzie on mówi, że to, że nie ma koalicji Platformy z PiS-em, raczej zasługa Donalda Tuska.
Czyli z Donaldem Tuskiem koalicji PiS-PO na pewno nie będzie.
Ja wierzę w to, że będzie i Donald Tusk, sądząc po jego wypowiedziach na dzień dzisiejszy, jest gotów zawierać koalicję z każdym. To też takie jest dziwne u niego, ale to jest dobry znak. Znaczy, jeżeli z każdym, to też z PiS-em. A na dzień dzisiejszy koalicja z PiS-em jest najlepsza.
Pani powiedziała ostatnio również, że jeśli chodzi o Platformę Obywatelską, to pani ma takie poczucie skrzywdzenia pani męża. Może te złe opinie, które pani dzisiaj wygłasza, wynikają z poczucia krzywdy, że źle traktowano pani męża. Może one nie są obiektywne. Może to jest subiektywna reakcja na to, co się działo w Platformie Obywatelskiej.
Ale pani redaktor, chyba pani się śmieje, jak mówi, zadaje pani takie pytanie. Przecież wiadomo, że Donald Tusk, będąc szefem klubu parlamentarnego Platformy, nie zrobił nic dobrego dla prac klubu, natomiast praca, którą wykonał mój mąż, będąc szefem klubu, jest niesamowita. To mówi każdy poseł i posłanka każda Platformy. Poza tym to mój mąż przygotował plan rządzenia, czy ta grupa ekspertów, ten gabinet cieni tak zwany, to też była praca pod kierownictwem mojego męża. Znaczy ja nie widzę prawdziwej, merytorycznej pracy Donalda Tuska. Donald Tusk jest niezłym przywódcą, chociaż nie jest charyzmatycznym, to potrafi trzymać, dzięki oczywiście, że Grzegorzowi Schetynie i kilku jeszcze panom z tego dworu, potrafi trzymać krótko ludzi i to mu się udało.
Czyli pani nie będzie kibicowała Donaldowi Tuskowi w debacie Tusk-Kwaśniewski. Komu pani będzie kibicowała?
Na pewno Donaldowi Tuskowi, na pewno.
Tak? Jednak? Pomimo takiej opinii o nim?
Oczywiście, że tak. Ja nie, ale ja, wie pani, na swój sposób bardzo szanuję Donalda Tuska. To nie jest tak,
Ale jak można szanować kogoś i mówić o nim, to jest płytki człowiek, ten człowiek nie potrafi rozmawiać o ważnych sprawach. Czy tak się mówi o człowieku, którego się szanuje?
ale ja mam nadzieję, że Donald Tusk się nauczy. Wszyscy mówili, jak on był w Senacie, że był dosyć leniwy. On sam o sobie mówi, tak naprawdę to jest leniwy liberał i on teraz powoli się zmienił. Znaczy, ja myślę, że Donald Tusk jest na dobrej drodze zmian. On też się uczy.
Wróćmy do pani. Czy pani też jest na dobrej drodze zmian, ponieważ